Poradnik, jak przejść zas- zasranego Advanced Tutoriala. Pierwsza rzecz, macie numpada. Klikacie plusa, macie debuga. I nie robicie takiego czegoś. No, jak was wydupi, to ma, po prostu macie szczęście, ale robicie takie coś. Klikacie tutaj spację i tutaj spację. I robicie takie coś. Jak chcecie zrobić dubla, ten dał nie miał to robicie tak. Kur... Robicie dwa razy to. Dobra. Czy to jest? Dobra. Robicie takie coś. Cześć, ziemniak! <laughs> Ech. A chcecie to przejść? Robicie long jumpa takiego. Walicie tutaj i walicie tak. I żeby zrobić jakby wall kicka, jak tak ja to mówię, klikacie sk- scrolla, a potem dosłownie mini, minisekundę, bo nie no, nie, nie minisekunda, ale po prostu klikacie spację. Ma, możecie tutaj też się tego nauczyć lepiej. Tylko kurwa. Yy, nic nie słyszeliście. Nic absolutnie. YouTube don't ban. Robicie tak. I teraz najcięższe. Robicie. Dobra, ja to. Robicie takie coś, robicie takie coś, takie i takie. Czyli tu stajecie. Wall boost, wall boost. Jak to się nazywa? Ym, wall run, wall kick, wall run. Jeszcze raz to zrobię, ale chyba sobie adrenalina wezmę, bo mi się kurde. Dobra, nie wytrzymam. I tak. Jak chcecie zrobić, to jeszcze raz pokażę. Walicie tak, tak, tak i walicie wall kicka tutaj. Nie musi być o ścianę, może też robić na boki. I to nienawidzę tego. To jest największe gówno. Czasami wychodzi, czasami nie. Więc ja sugeruję, żeby stąd zrobić to. Long jump. Potem. Po prostu ja pokażę. Nie, to się z tego robi.
A sugeruję, żeby z tego robić. I tutaj jeszcze raz walicie po prostu dwa wallruny. Ja pokażę wam, bo to jest wkurzające. No, tak jak ten bot robi. Tylko że ja to... No po prostu to jest najbardziej wkurzający moment w tym. I jak wam się chwyci postać, to możecie po prostu spaść. Bo to jest jakby przegrane. Ja wezmę mojego glowsa, bo już mam nerwy, ja wezmę moje wszystko, bo po prostu czasami się na to wkurzam. I to na dwudzieste, no na dwudzieste. No. Dobra, twoja dupa, nie jeden. Serio, że mi się łapie postać. O. I teraz tak, ja nawet bez glowa można to zrobić. Ja to mogę zrobić na tym glowie, bo ja tym jedynym. Yy, ale Androlina na to sobie biorę, bo no, średnio jest tak to. Bo ledwo tutaj, tutaj się dosięgam w ogóle. A taki speedrun trochę. Ale mi gównianie to wyszło. Nie, tego nie wykonam tak. To tak się wykona. To może na najgorszym globie. Nie, to trzeba wszystko idealnie zrobić. No i dupa. No. Mi się po prostu już tego nie chce robić. Ja sobie zakładam mojego sam... Po co ja Androida? O co czym? Zakładam mojego całego seta. I tak. To jest koniec tego odcinka. To był speedrun taki, można powiedzieć. Trochę... Kurde. To był trochę taki speedrun, jakby można powiedzieć. Kurde, na spacjo klikaj się!
Okej, zaprzeknę. Spacja, nie ruszaj się, kurde, nie unikaj mnie jak jakiś Mortal Kombat, twój stary blokuje się ciągle. Aha. Okej, wyszło wreszcie. Dobra. My face is now is not beautiful. Now is beautiful. Now is beautiful. Very beautiful. Very.